O wodę człowiek prosi i mówią, że gwiazda człowiek. Gdzie ten Bombay Sapphire? Family content musi być cały czas. Content robię, wiecie, pod ten. A serio nie wiedziałem, że to twoje, jak coś. Dobra, jeszcze raz. Siema, tu Gibky, jestem w Rap News Studio. Sprawdźcie program Oceń wersy. To nie temat tabu, że gonię mamonę, więc o co te krzyki? Drobne na koncie to kiepskie wyniki. Portfel jak folder, bo mają być pliki. Byłbym politykiem, bo jara mnie pęga, ale wali władza. Hajs ma być przy mnie, czy laba, czy praca. Jak łaskawa matka, zawsze ma się zgadzać. Ty dalej myślisz, że twoje idole to robią z zajawki? Czy dalej będą tak zawzięci, jak obetniesz połowę stawki? No tak, jeśli chodzi o same rymy, czyli krzyki, wyniki, pliki, to słabiutko, jeśli chodzi o to. Sam fakt treści tego, co tutaj się znajduje w tym tekście, no nie podoba mi się, jest takie bardzo populistyczne tak naprawdę, często się gdzieś tam przewija, może się o tym mówi, ale mi się to średnio podoba, więc daję 2.
Kawałek Hajs, Fame i Wiara.
Czyli, no okej, fajnie.
Edzio.
Pozdrawiam Edzia, ale 2. Stagowane klatki, zapach dymu z trawki, wiecznie mało szmalu, w obieg wchodzą fanty, patrol przyjeżdża, kontakt wzrokowy, jakbyś wzrokiem chciał go zabić, nikt nie odwraca głowy, bo tu wariat na wariacie, jak się boisz bić, lepiej zostań na chacie, przedłużenie ręki, wszystko co ma pod ręką, parę szwów na baniaku, jak się na tym skończy, dziękuj. <laughs> No koniec bardzo fajny, podoba mi się, jeśli chodzi o sam wydźwięk tego tekstu. Jeśli chodzi o same rymy, to taki w sumie brak ich praktycznie jest, przynajmniej no, nie są one może dokładne, nie to, że lubię dokładne rymy, tylko po prostu ich tutaj średnio widzę. No ostatni ten wersik bardzo mi się przypadł do gustu, bo jest taki charakterny, że tak powiem, więc dam 3 na 5.
TPS rewiruje.
TPS, pozdrawiam TPS-a. Chyba tonę w wydatkach, jakaś kaucja i składka, pół etatu to tratwa, która trzyma mnie, przecież trzymam się. God damn, god damn. Te tysiące sałatka, szybko trawię je. Bez gadżetów jak Batman, pokolenie Ikea i Ikea standard jest. Miał być koncert i aplauz, ta jest pokój i klatka, choć z balkonem, nie? 5 lat kucia w notatkach, wiedza ziarnko do ziarnka i uzbiera się. Król Albanii w słuchawkach, a ja pytam, gdzie mój hajs ciebie? No spoko, bardzo mi się to podoba generalnie. Jest dużo rymów tutaj też napchanych, ale nie są one aż takie rażące dla mnie w wielu, wielu, wielu sytuacjach. Też na przemian były niektóre tutaj rymy. Jakieś ciekawe zakończenia, które nie są stricte, są na przykład jest, potem jest nie, potem jest gdzie mój hajs ciebie, czyli ktoś się tutaj zwraca. Dałbym takie, myślę, nawet 4,5 na 5.
Adma.
O, widzicie, jak bardzo ładnie. Zajebiście. Pozdrawiam cię.
Buziaczki. <laughs> Family content musi być cały czas.
Piąteczku.
Znajdę mu miejsce na ziemi, muszę tylko go odjebać. Podłogę masz w genach, to twoje DNA. Dla zwłok twoich śmietnik to punkt odniesienia. Co najlepiej ci odpiszę? Kreda. Co do kreda, zadzwoń se do Providenta, obdzwoń dealera. Nakreśli on ci temat. Nowa szkoła rapu? A nie odpowiedział. Nawet nie masz pały, ściągnąłeś to od Kena. No to jest 5 do 5, wiem, że to są wersy Tomba w bifie z Bedoesem w numerze Fatality. Bardzo mi się to podoba, zwłaszcza ten punch właśnie z Kenem.
No z Kenem nie masz pały.
Te zajebiste. To jest też odpowiedzią tam wtedy na Bedoesa, więc bardzo spoko, daję 5 na 5.
Yo.
Ja pierdolę, idę się przejść. Głos jakiś w głowie mówi mi, widelec weź. A na chuj mi widelec, <laughs> nie chce mi się nic jeść. Jak spytałbyś, czy widziałem, że tak popłynę, to nie. Widzę tu czyjąś portmonetkę i zabieram z niej wolno setkę. Ciągle nie wiem, po co mi widelec, więc biorę klucz francuski. Nim dokręcę se piątą klepkę, bo się rozregulowała. Chyba kurwa na maks jest luźna jak ja. <laughs> Zajebiste, powiem wam, że bardzo mi się to podoba. To widelec weź, potem, że nie chce mu się jeść, ale cały czas ten widelec się dalej przewija w ogóle w tej narracji. Potem bierze klucz francuski nagle, w ogóle wyobrażam sobie tą sytuację, że myślę, czekałem, czy komuś zajebie w końcu tymi wersami i co tam się w ogóle dalej wydarzy. I zajebiście, że sobie musi dokręcić piątą klepkę. Nie, serio, daję 5 na 5, nie wiem, kto to jest, zupełnie zajebiste.
VNM.
VNM? O kurwa, w ogóle bym się nie spodziewał, że to jest VNM. Właśnie dałbym jakiegoś ulicznika, ale na pewno nie VNM, a więc zajebiście.
Bartku, czym twoim zdaniem charakteryzuje się dobry tekst?
Czym się charakteryzuje dobry tekst?
No.
Przede wszystkim tym, żeby mi on się został zapamiętany w głowie, to znaczy, żeby jakaś linijka została, bo wtedy najczęściej wracam do takich utworów, najczęściej wtedy zapamiętuję też artystę, tak, że przez wersy tak naprawdę zapamiętujesz artystę, więc to na pewno jest ważne dla mnie. Oprócz tego musi być oczywiście jakiś punchline, musi być dla mnie też jakaś fajna składnia. Mogą być dwójki, ale nie na siłę, tak, takie, które są rzucone, czasem lepiej sobie to odpuścić, ale zdecydowanie trzeba dbać o składnię, musi być jakiś punchline rzucony, najlepiej życiowy, nie taki punchline dla punchline'u, czyli taki bragowy, tylko jakiś życiowy. To wtedy na pewno artysta kupi mnie i zostanę przy nim i na pewno wrócę do tego utworu. Także tak to u mnie wygląda. Pozmieniało się dookoła, kurwa mać. Mówią, by się przystosować, kurwa jak. Uuu, piszą chodź na skuna, a na żywo cicho jakby poszła struna. Czy ktokolwiek słucha? Czy tu ktoś nas kuma? Wyjebałem tą grę, aż mi poszła guma. Ej, aż mi poszła guma. To nie jest nasz poziom, to jest podstawówka. To jest podstawowa, tak. Cóż, mam o tym powiedzieć? No, jest to jakieś ciekawe, może nie jest to w ogóle w mojej stylistyce. Choć na skuna poszła struna, ktoś nas kuma. Także no, dam takie 4 na 5.
Pickers.
Pickers, pozdro Pickers. Siedziałem na dywanie, myśląc ilu stracę jeszcze. Mój ziom odszedł na krześle, w garniturze jak spekter. Moja siostra dzień wcześniej urodziła córeczkę. Nie wiem, co czułem, łzy leciały z dwóch stron jednocześnie. Jak mój ziom był na odwyku, miałem siebie dosyć. Nie potrafiłem tam przyjechać i mu spojrzeć w oczy. Mamy gołębie serca i złamane skrzydła. Ryzykujemy więcej, niż tu można wygrać.
No i to jest właśnie o to, co chodziło mi w tym, czym jest dobry tekst, tak? To jest 5 na 5 daje, jest historia, jest bardzo dobrze to złożone, są emocje w tym, na pewno bym do tego wrócił i to nie raz, bym to zapętlał nawet, więc super tekst, 5 na 5.
A ty, a wiesz, czyj to tekst?
Oczywiście, mój. <laughs>
Z jakiego kawałka?
Bo to by tu można wygrać.
Tylko złe sny.
Złe sny, tak, dobra, okej, bo to...
Gdzie możemy go posłać?
Utworu Złe Sny możecie posłuchać na platformie YouTube, na kanale Gibki oraz oczywiście na Spotify. Wpisujcie Gibki i oglądajcie. Ona się pręży i pokazuje piersi, bo kocha clout chasing. Ja jestem niebezpieczny. A wracając do węży, czasem z nimi na linii, bo lubię się odprężyć, a frajer nie rozkmini. Jak wysadzę ci z dyni, to cofniesz się kawałek. Chuj mnie fają obchodzisz i chuj mnie twój kawałek. Zapłacę, to oblodzisz i skoczysz mi na pałę. A twój chłopak ma w pizdę nalany poniedziałek. Zajebiste, pod takim względem, że mnie to rozśmieszyło, więc jest coś, co zwróciło moją uwagę. To rymy, wiadomo, tutaj są mało istotne, <laughs> myślę, w tym wersie akurat. Dałbym to 4 na 5 daję.
Macias, White Widow, Rip King Kong.
Macias, spoko. Pozdrawiam Maciasa w takim razie. Ta melodia w duszy grami, kiedy ziomal kruszy gramy. W melo po uszy wjebani, nie dogoni nas nikt. Procentami napromienowani, w boju zahartowani, płyniemy na fali, w domu nie zbudzi nas świt. S do I, S do I do L do E do S do I A. Czasem to rarytas z wodą z ogórków zapijać. Czasoprzestrzeń zaginać, słodko-gorzki smak życia spijać. Weź najpierw go poślij bijać. <laughs> No śmieszne, te rymy też są śmieszne, tam na początku zwłaszcza. Co byśmy tutaj dali tak naprawdę? Kruszy gramy, w duszy grami, to też takie grami, w ogóle słowo grami mi się od razu rzuca, jeśli chodzi o tą nagrodę, więc to też jest takie spoko. Wiesz co, dam tu 4 na 5.
Dziękuję.
Kto to?
Siwy dym.
Siwy Dym, tak jest! A serio nie wiedziałem, że to twoje, jak coś. Ja ogólnie nie spamiętałem to.
Dobrze, dobrze. Za mało to rapuję na naszych freestyle'owych live'ach.
No, <laughs> tak, ale zajebiście. 4 na 5, pozdrawiam Siwego.
Dobra.
Nie ma litości, nie ma, że boli. Posypię dużo soli na rany ci zadane. I walę cię na pizdę, bo takich nienawidzę. Wychowany przez ulicę, tego się nie wstydzę. Podziemie narasta i tempo wzrasta, kurestwo dorasta, na wszystko się zbroję. Jestem opanowany człowiek i prosto w ryj zawsze mówię swoje. No dojebany w chuj, nie? <laughs> Nie no, najbardziej mi się podobało to, że walę cię na pizdę, bo takich nienawidzę. Wychowany przez ulicę, tego się nie wstydzę. No, śmieszne, spoko, lubię takie wersy, ale daję 2 na 5.
Wasz KG.
Waszka G, pozdrawiam Waszka G. <laughs>
<laughs>
Boję się dorosnąć i naprawić swoje błędy. Emocjonalnie jestem niedorozwinięty. Jak się stać facetem? Nie przyjąłem o tym lekcji. Ojciec wtedy wyjechał na urlop rodzicielski. Wtedy wzorem szybko stali się moi koleżcy. No i z alkoholem poznałem się po raz pierwszy. Żyłem ciągle mrocznym życiem, a nie w internecie. I mnie nie zrozumiesz, bo żyjemy w innym świecie. No i właśnie to jest też taki tekst, który bardzo mi tutaj się podoba. Jest od razu wers, który mi przypada do Do gustu, czyli ojciec wtedy wyjechał na urlop rodzicielski, zajebiste, fajne rymy, wszystko tu siedzi, 5 na 5.
Wiesz to, nie?
Wiem. <laughs> Ale i tak będą 5 na 5 tutaj, bo to jest zajebiste.
ADM.
Tak jest.
Jak ci się oceniało wersy?
Bardzo fajnie generalnie. Lubię oceniać wersy, lubię je czytać. Słucham bardzo dużo w muzyce właśnie jednak liryki, więc jest to dla mnie ważne, więc to była czysta przyjemność dla Rap Newsa to zrobić.
To dla nas była czysta przyjemność. Gdzie możemy twoją muzykę sprawdzać? Co się dzieje? Sprawdzić?
Moją muzykę możecie sprawdzić na kanale Gibky. Wpadajcie tam, zostawiajcie suby. Będzie bardzo dużo nowości, nowych singli. Będzie też za niedługo się naprawdę grubo działo. Także pozdrawiam serdecznie. Sprawdzajcie Rap News, sprawdzajcie Oceń Wersy.